O, cza... S?
<laughs>
<laughs> Ja to zagrać na streamie po prostu, nie? O, cza... kupiłem cza... ale beka i to tanio.
No, za dwieście tysięcy.
O, ziomek!
To nie jest. Kurwa, on kupi mi ziomka, a ja mam c***a. Razem mamy wszystko.
<laughs>
Mamy ziomka czarnego, jeszcze tylko shieldziak.
O, to on kupi...
O!
O nie!
Płacisz mi za czarnego, czaj to. sześćdziesiąt pięć tysięcy biedaków.
Odkupiłem ci cza***a, nie?
No nie! A, dobra, zrobiłem dwa razy tyle. No to G. Beka z cyby. O! Idę na hazard, kurwa mać.
O nie.
To powinien być wtorek i sobota, no nie?
A, w sumie racja. A dzisiaj środa. O!
Czyli dzień loda. No nie, kącik halloweenowy.
Nie, to jest kacik.
Kacik. Kacik halloweenowy.
No w sumie w Halloween możesz mieć kata.
No.
Mata, maka.
O!
A on kupi pierdol spożywczy kupuje.
A jak idziesz do na Podlasie, to możesz nie mieć kata, bo ci ukradną.
<laughs>
E,
Kupię spożywczy.
Dawaj, kupuj, kupuj.
ja kupię tylko pole w pierd...
Aha, no. <laughs>
Dobra, dom Somka.
Bo szansa, że ktoś z was teraz tam stanie, jest malutka.
O!
O, Mazur, o kur... Nie, coś się zepsuło.
Co?
Kupiłem Mazury.
<laughs> Tylko się Mazury.
O chuj. Kur... mam dwa Mazury.
Tylko się Mazury? Co?
<laughs>
Tylko się... Nie, bo tam było tylko się śmieje.
No.
To co tam jest za Wizard? A nie, Hazard, dobra. Wizard.
Wizard.
Dobra.
Wizard. Co to jest za pole, kurwa?
Ale...
Ze wstążką. Czy ciebie pojebało?
Nie wiem. Nie wiem, nie pytaj się mnie, nie, nie wiem.
No kurwa, jeba.
A, jest kapitan.
Tip, co na Mazury se leci, nie?
O! Ez?
Mazurka ściera.
Patrz, kącik drifta. O, pyszna pizzeria, let's go!
O kurde, no nie.
No i co, biedaki?
A ona jest droższa akurat, więc masz nieszczęście.
Najdro... No to jest najdroższe.
O, no i start, no i przechodzę to.
Czemu tak śmierdzi w tym
Najdroższe.
Select the building to be upgrade.
pokoju? Co jest?
O, ho, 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 panie,
No,
Co?
panie.
no buildings to improve.
Eee, no to... Nie wiem, dobra, niech będzie kacik halloweenowy, nie?
O nie, on, ulepsz... on ulepsza kata.
<laughs> O, ja mogę jeszcze raz rzucić w ogóle.
Maka paka fo.
O, ziomek! Ja nie mogę.
Dla ziomka, kurwa.
Tego też ulepszę od razu.
Ta gra może być fajna, jak się ją dobrze poedytuje w sumie.
No. <laughs> Ona i na ZUS.
No, na ZUS!
<laughs>
Płać dla czarków.
Ale ja mam czar... A faktycznie mam czarka i w pierdol, okej.
O, projekt Drifta.
O nie, projekt Drifta, kur... Będę czekał teraz dwa lata.
O nie.
Okay. <laughs> Kupisz?
Hmm.
Odkup, odkup, wpierdol. Odkup, wpierdol.
Dobra, niech ci będzie.
Odkup i
Odkupię.
Yeah, mam kaski najwięcej w całej grze.
wpierdol, tak jest.
Oh yeah.
A moje inwestycje są...
Monopol.
O kur...
Wow.
faktycznie. O kur... Przecież on może to wygrać przez nowy monopol. Musi kupić tylko Skarlia, Matę, ach, ach i tą śledziaka.
Powiedziałeś tak, jakbyś reklamował tą grę.
Oskar.
O nie, on może wygrać przez Monopol.
<laughs>
To brzmi jakbyś tak z reklamy jakiejś telewizji.
Bez kitu. A propos tekstów z reklamy, nie zastanawialiście się kiedyś, czy nie chcielibyście wbić do nas na Discorda? Link będziecie mieli oczywiście tutaj oraz w opisie. Jeżeli chcecie, to zapraszam. Tak samo jak do dalszej części tego filmu. W ogóle uwielbiam te moje domy, nie? One są piękne. W ogóle pięćset tysięcy macie za to. W ogóle muszę zakupić dom Shieldziaka, nie? Jakby...
Elo, kupiłem ach, ach.
<laughs> O nie.
Elo.
Elo.
Elo!
Stary deszcz najebany na wersalce. Stara trzech, ser sobie tu na
No nie, Mazur.
Na Mazurki, kurwo.
tarce.
Płacz mi hajs.
Nie spodziewałem się, że Somek może tak szybko zbankrutować, nie?
Ale nie bankrutuję.
Ale on jeszcze nie zbankrutował. On aktualnie ma... Nie, w sumie ja mam naj...
No tylko.
ja mam w sumie najdroższe inwestycje. Póki co.
Ale no tylko, no ja nie mogę, no. O, dom drifta.
O, dom drifta.
Możesz go kupić.
He?
Nie, nie może, nie stać go.
Nie stać go?
Nie tak.
Aha.
O, kupuję spermy!
What the fuck?
<laughs>
<laughs> Ja kupiłem spermy. O ja p***dolę.
Fajnie jakbyś kupił spermę i zaraz Somek stanął na ja też.
O, Mazury.
To powinno...
Wypierdalaj.
Powinno się
A masz,
Aha, ale ty jesteś dziwką.
nazywać bank spermy.
a masz pomidorkiem. O ty pe...
A masz, masz. A bo jeszcze ja dalej. No nie, dom drift, znaczy projekt drift, a no nie. O, drift. No dokładnie. O, Podlasie.
Co? Obelisk of Earth?
Nie wiem, co to daje, ale to jest Podlasie. Możesz kupić Podlasie. Chcesz kupić Podlasie? Pod lasem? Takie podlasiańskie Podlasie.
Co?
No nie możesz kupić mój, no nie. O!
No nie, ale teraz mam wpierdol spożywczy. A, ale ty siedzisz na projekcie drifta, kurwa. Teraz będziesz czekał dwa lata na kasę, biedaku.
Ty... To tak działa?
<laughs> No.
Aha. No nie, no Jezu.
Elo, lecę na dom drifta, ale nie mogę kup kupić.
No nie, no.
A, ty, bo ty nie ustawiłeś, że za start się dostaje kasę.
Ustawiłem chyba.
No nie, bo nie dostałem kasy.
Jak nie?
O kur... Dobra, sprzedaję...
Ty co sprzedajesz? <gasps> Mazowsze.
No zawsze.
Mógłbyś Mazury sprzedać albo...
Po co? Jak tam to jest droższe?
Monet... No nie, monetyzacja. Tylko nie monetyzacja.
Za pięćdziesiąt tysięcy może kupić coś, gdzie będzie monetyzacja.
No właśnie.
Kup na czarku! Kurwa.
No nie, nie kupił.
Gdzie on to wykupił?
Gdzie on to kupił? A, no tak, bo to nie działa generalnie w tej grze, nie? Zapomniałem.
Serio?
No.
Dobra, to wychodzimy z tej zjebanej mapy i gramy na normalu, co?
Jaki...
Ale to nie chodzi o mapę, to chodzi o grę.
Jak to o grę?
Dobra.
No to w całej grze nie działa.
A, i oni tego nie naprawili.
Jak to nie działa?
Nie.
A skąd wiesz, że nie działa w całej grze?
No bo jak grałem ostatnio, to też nie działało.
A kiedy ty grałeś?
Dawno. O nie! Mój kacik halloweenowy.
Dla Kraina Czarów będzie nazwana monetyzacja.
Kraina czarnów.
Ja też, no. Nie mogę kupić tego.
Kraina czarnów. Ja też, no.
O, śmieję. Ty, co jest? Czemu tu się śmieję? Nie mogę.
A, to wy nie wyszliście? Kurwa.
Nie.
Powiedzieliście, że wychodzimy.
Nie. Wygrałem! <laughs> Dobra, macie nowy kodzik.
Hej, cześć, witajcie z tej strony Kiemon, a dzisiaj gramy we F N A F. E, kur...
Znaczy...
Monopoly! W sensie Business Tour, kurwa! Z ekipy oglądacie mnie.
O kurde, burza idzie.
Eee, Shieldziak się właśnie zjebał i powiedział, że burza idzie, a wy możecie wbić na naszego ekipowego Discorda T S H, tak prawda panowie? Prawda panowie. No i dawajcie gotowość, wy głupie, tłusty kurwy.
Zgadzam się w dziesięciu, pięćdziesięciu, trzystu procentach. Okej, on pierwszy zaczyna.
Zwykłą dziwką. O kur... Żółty... W... Żół... Dobra, chcę stanąć na czar... <laughs> No nie,
O,
What the fuck?
ziomek!
ziomek.
Ale było blisko, było blisko.
No, ale ziomek też jest fajny.
Dobra, ziomek czar...
O! Mogę kupić dom Kiemona. Kupuję.
Ty kurwo! Zostaw mój dom!
Kupiłem twój dom.
<laughs>
Uwielbiam to, że Podlasie jako jedyny punkt na mapie jest obeliskiem. To nie jest miejscówka, to jest po prostu obelisk.
<laughs> No.
Który?
Czemu kupiliśmy mój ziomek dom Kiemona?
A, okej.
<laughs> Nie wiem.
O, hazard.
<laughs>
A.
Aha.
Kurwa, Z U S.
On dwie...
Poszedłem na Z U S, się śmieję.
Okno śmieje.
<laughs> Okno śmieje.
O!
Okno skacze powinno być.
Okno śmieje, a tam była twoja matula.
Idę na swój projekt, guys.
<laughs> Idziesz na projekt drifta.
O.
To co tam posiedzisz teraz dwa
Ja nie mogę.
Ironic.
lata. Ty!
Ja materiał.
Ironic.
Ej, ale to jest... Ej, ale to jest zajebiste, przemyślane w sumie, bo projekt drifta, no nie?
No. No.
I, i siedzisz tam dwie kolejki.
<laughs>
Hazard?
O, dzięki.
No i czemu ty masz kur...
Aha.
Nie wiem, ja poszedłem kur... na Z U S, on poszedł na swój projekt.
Aha, dostałem mu dwadzieścia pięć tysięcy? <laughs> Czy dałem mu dwadzieścia pięć tysięcy?
Dostajesz mu? Okej, ty jesteś...
Ja pier... No naprawdę!
O, projekt Drifta.
Poszedłem na dom, na projekt drifta, ja pierdolę. Byś tylko się śmieje.
O no nie! Mój.
Ziomek, cza, e, cza, cza, czaro.
Mój ziomek czaruch.
Odkup. Ile to kosztowało?
Więcej niż ci się podobało.
A, no to masz.
Mniej... A.
Nie odkupić tego mia... Wysym pięć.
Kogo ja pierdolę? Kogoś, ko kogo nie ma na tej planszy, czyli twojej matuli.
Ej, no.
Nice. O, tylko!
<laughs> Taki tyci.
Wspiera mnie mój ziomek czaruch.
O, dzięki. Dzięki, że mi oddajesz te pieniądze, za które odkupiłem.
Hmm.
Shieldziak, czy mógłbyś napierdalać?
Anuluj.
Byłbym ci... O ty kurwo jeb...
To już została wielokrotnie zaktualizowana.
No tyle, no tyle update'ów to jeszcze nie dostałem.
No nie!
No tego akurat bym nie chciał.
O, czaruch. Płacisz za, za czarucha.
Koniec tego.
Ej, drift.
Nic nowego.
Jest mój!
Drift ci odkupił czarucha.
Jest mój! Jest mój!
Nie.
Czas zmienię właścicieli.
Mój!
Shieldziak, do it!
<laughs> Let's go!
Musisz odkupić. O, od... Tak! Postaw tam wieżowiec!
Nie, nie!
Będziesz miał trzech czaruchów.
No nie.
Tak! Kupił trzech czaruchów.
No.
<laughs> Kocik Halloween...
Nie wiem, co tam się dzieje, nie. Typ ma dwa i pół miliona, nie?
Kacik Halloweenowy się oddał, no nie? Stary, jak w początku tego okrążenia miałem tylko dwieście
To do
Sie!
tysięcy.
kurwy!
<laughs> Kadzik Halloweenowy się.